Będzie szukało jakiegoś bytu państwowego, jakiejś organizacji, która zapewni wreszcie spokój wewnętrzny na Półwyspie Peloponeskim. I tak też niektóre miasta państwa greckie będą postrzegać właśnie Macedonię. Inne poleis nie będą postrzegać Filipa II jako przywódcę, raczej będą go postrzegać jako zagrożenie, jako uzurpatora. I właśnie te poleis, które nie będą chciały zaakceptować hegemonii walki, sam Filip II pokona zjednoczoną armię Nazwy przyjętej dla określenia epoki w historii kultury greckiej. Więc musisz pamiętać, że okres, który w historii kultury greckiej, ta epoka w historii kultury greckiej kojarzona z rządami z Imperium Aleksandra Wielkiego, która się rozpocznie w trakcie jego rządów i będzie kontynuowana po jego śmierci, jest to epoka helenistyczna, nazywana również helenizmem. Więc tutaj w tym zadaniu dwie formy byłyby dopuszczalne, albo określenie epoka helenistyczna, albo